Witam Państwa. Stoimy przed banerem Platformy Obywatelskiej. Idź na wybory, głosuj na bezpieczeństwo. A gdyby na tym plakacie było napisane: idź na wybory, Polska zieloną wyspą. A, to już było. Można napisać: idź na wybory, nie robimy polityki, budujemy stadiony. To już było. Można tutaj napisać wszystko i wszystko będzie tak samo prawdziwe, czyli wszystko będzie takim samym kłamstwem. Chcę Państwu coś powiedzieć. Cała ta polityka, zarówno polska, jak i światowa, opiera się na jednej fikcji. Sami widzicie, że Rosja prowadzi wojnę na Ukrainie, a Putin mówi, że nie wie, czyje to wojska walczą. W Niemczech ukazała się książka Ralfa George'a Reuta i Gintera Lachmana Pierwsze życie Angeli Merkel. Wiecie, o czym to jest? O bezpieczeństwie Polski. Czy agent Stasi Oskar to Donald Tusk? Takie krążą w internecie artykuły. Czy agent Stasi Oskar to Donald Tusk? Na razie krążą tylko enuncjacje na ten temat, nie tylko prasowe. W tej sprawie wątpliwości już od dawna zdają się nie mieć redaktorzy strony byłych działaczy wolnych związków zawodowych. Kazimierz Maciejewski, Krzysztof Wyszkowski i Lech Zborowski. Teraz po opublikowaniu w Niemczech książki Ralfa George'a Reuta i Gintera Lachmana Pierwsze życie Angeli M. Czyli, drodzy Państwo, ta informacja, która ukazała się w 2012 roku w książce w Niemczech, czy Donald Tusk jest agentem Stasi, teraz przed tymi wyborami została potwierdzona przez Pawła Piskorskiego, byłego prezydenta Warszawy, a obecnie kandydującego z twego ruchu Palikota, który stwierdził, że Donald Tusk brał pieniądze od polityków niemieckich. Czyli widzicie, na tym plakacie można byłoby wystawić Kononowicza i też byłoby bezpieczeństwo. Można wystawić Tuska i jest Zielona Wyspa. Nie buduj, nie rób polityki, nie buduj stadionu, wszystko będzie dobrze, tak? Po prostu jedna wielka fikcja, jedno wielkie kłamstwo. Nie głosujcie na żadną Platformę Obywatelską i włączcie swój mózg do myślenia, żeby was propaganda nie ograbiła z mózgu, bo jeżeli was propaganda ograbi z mózgu, to nadal będzie cały czas, nadal będzie ograbiała z pieniędzy. Musimy pozbyć się z kraju kolonialistów, musimy z kraju się pozbyć agentury obcych wywiadów, bo inaczej kolonialiści gospodarczy z Zachodu będą nas okradać. Tusk to jest tak samo człowiek funkcjonujący w polityce jak pan Lech Wałęsa. To jest dziedziczenie władzy, dziedziczenie stanowisk przez agenturę dzięki Monopolowi na media. Jeżeli sobie to uświadomicie, to zrozumiecie, dlaczego Tusk jest premierem, mimo że nie był nigdy działaczem na szczeblu samorządowym, nigdy nie był działaczem, który miał kontakt ze zwykłymi ludźmi, nigdy nie był działaczem, który ratował jakieś upadające zakłady pracy, zamykane rynki, bazary. To jest człowiek, który cały czas jest na szczycie i cały czas go szczyt realizuje, czyli to jest człowiek nieautentyczny. Nie mamy autentycznych przywódców i te hasło za mną, że Polska jest bezpieczna, też nie jest hasłem prawdziwym. Bo jeżeli na przykład Putin zechce do nas wysłać zielone ludki, na przykład przez Białoruś, tutaj na Podlasie, żeby jakimś Białorusinom dał broń, tak? I jakieś zielone ludki grasowały w Puszczy Białowieskiej czy Knyszyńskiej albo na Mazurach, to Donald Tusk na to niestety nic nie poradzi.